Tus fiori, che tu fiori.
I to tyle dziś. To była ostatnia w tym roku Hit Sobota. Na kolejne spotkanie muzyczne zapraszam już w nowym roku, w czwartek drugiego stycznia o dwudziestej drugiej, a kolejna Hit Sobota za tydzień o godzinie szesnastej. Do usłyszenia.
Autopromocja.
Zapach choinki, aromat barszczu i wspaniała atmosfera. To miały być rodzinne i spokojne święta Bożego Narodzenia. Wszystko do czasu, gdy pojawiła się nieprawdopodobna wiadomość.
Święty Mikołaj nie żyje!
Upiorna Karolcia Alka Rogozińskiego w Radiu Szczecin.
I mówisz, że on tam cały czas leży? Aha.
Występują Adrianna Szymańska, Marta Uszko, Olek Różanek, Damian Sienkiewicz, Jakub Golonka oraz w roli tytułowej Sabina Bednarz.
Prezenty, prezenty, prezenty!
Upiorna Karolcia w reżyserii Marii Brzostyńskiej w Radiu Szczecin. Zapraszamy w poniedziałek trzydziestego grudnia po dziewiętnastej. Świąteczne słuchowisko tylko w Radiu Szczecin.
Autopromocja.
W domu, w pracy, w samochodzie.
W Szczecinie i Stargardzie na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt cztery i cztery F M. W Kołobrzegu i Rewalu na dziewięćdziesiąt osiem i siedem F M. W Świnoujściu i Międzyzdrojach na sto sześć i trzy F M.
Zbliża się godzina osiemnasta. Wiadomości Radia Szczecin. Adam Wosik. A w wiadomościach Władimir Putin przeprasza prezydenta Azerbejdżanu za, jak to nazwał, tragiczny incydent. Szczegóły już za chwilę. W wiadomościach Radia Szczecin także o nietypowej lekcji historii, której doświadczyli dziś nadmorscy turyści. Również o zbliżającym się kolejnym meczu Orlen Basket Ligi z udziałem koszykarzy Kinga Szczecin.
To są wiadomości Radia Szczecin.
Władimir Putin przeprosił prezydenta Azerbejdżanu Ilhama